Pierwsza linia moskiewskiego metra została otwarta w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Stacje metra zostały określone jako pałace dla ludu. Rzeczywiście, metro w stolicy Rosji jest zaliczane do najpiękniejszych na świecie. Stacje zostały zbudowane między innymi z elementów świątyń rozebranych w ramach polityki ateizacji. Można tam zobaczyć elementy z marmuru, bogato zdobione mozaiki, posągi, rzeźby i ogromne żyrandole. Metro obejmuje znaczną część metropolii. Na moskiewskie metro składa się ponad dwieście stacji i trzynaście linii o łącznej długości ponad trzystu kilometrów. Jest to piąte najdłuższe metro na świecie i jedne z najgłębszych. W Europie moskiewskie metro obsługuje najwięcej pasażerów, około siedem milionów dziennie. Metro jest najwygodniejszym środkiem transportu, głównie z powodu korków na ulicach Moskwy. Jest ono stale rozbudowywane, pojawiają się nowe linie i stacje. Kolej podziemna w rosyjskiej stolicy cechuje się wysoką częstotliwością kursowania pociągów. Metro zostało bardzo optymalnie zaprojektowane. Schody i przejścia są bardzo szerokie, co ułatwia ruch pasażerów. Opłata za metro jest bardzo niska. Interesujący kształt ma linia Kolcowaja. Tworzy ją koło biegnące w samym środku siatki moskiewskiego metra. Według miejscowej legendy sam Stalin nadzorujący przebieg prac był jej pomysłodawcą. Miał on na planach metra postawić kubek z kawą, który zostawił brązowy ślad. Tak narodził się pomysł na budowę tej nietypowej linii metra.